Dobra, mój pierwszy raz odpowietrzania. Pokażę Wam mniej więcej, jak ja to zrobiłem. Możecie napisać, czy źle, czy dobrze. Ustawiłem sobie tą klameczkę na mniej więcej w poziomie. Odkręcę teraz klocuszki. No i zobaczymy, co tam dalej. Dobra, klameczka, klameczka odkręcona, wypoziomowana. Odkręciłem klocuszki, znaczy ten cały zacisk. Ostatnio wymieniałem klocki. Przy okazji zaraz zobaczymy, jakie te klocki są, nie? Ale i tak muszę je wyciągnąć, bo tam niby co pisałem, czytałem, że trzeba lepiej ściągnąć klocuszki, bo, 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 no bo lipa, nie? Nie no, nie wiem, czy jest sens odpowietrzać tego. Tak wyglądają moje klocuszki po przejechaniu sto pięćdziesiąt kilometrów. Co się z nimi stało? Nie wiem, czy to będzie lepiej widać. To jest ta blaszka, a tu jest mój klocuszek. Moment, zaraz wyciągnę jakieś nowe dla porównania, jak wyglądają nowe. Nie wiem, czy to będzie widać. Stary klocek, nowy klocek. sto pięćdziesiąt kilometrów. Dobrze, że ten wisecik szybciej nie jeździ, bo mi chyba klocki, nie wiem, co dwa dni zmieniał. Dobra, wsadziłem ten e, klocek. Udało mi się znaleźć takie coś, żeby dobrało. Teraz wkręcimy jeszcze tamten i będziemy działać. Wszystko jest ok, tylko nie zadziałał mi ten taki pstryczek. Dałem sobie taką strzykaweczkę, która była w zestawie. No i zobaczymy, co dalej. Kurde, patrzyłem dokładnie, sto, sto sześćdziesiąt sześć kilometrów. Jeszcze dałoby się w sumie jeździć na nich, ale jeden dzień. <laughs> Ok, założone now-, nowiutkie klocuszki, odpowietrzony sprzęcik. Jadę zobaczyć, jak to będzie działało. Myślę, że będzie ok.